Nazywam się ojciec Krzysztof Zębik z parafii Irol w Sudanie Południowym. Chciałbym w imieniu wszystkich ludzi podziękować Caritas Polska za wsparcie. A w tym czasie przeżywamy bardzo ciężki czas, gdzie ludzie cierpią z powodu głodu. Na pewno ta żywność dla ponad 100 osób pomoże im przeżyć na następne dni do czasu, kiedy będą siać swoje pola i także uzbierają jakieś owoce, z których będą mogli przeżyć. Te rodziny są jedne z najbiedniejszych, które nie mają nawet pokrycia na dachy. Także dzięki Caritas Polska żeśmy zakupili tak zwane masiama, czyli płachty, którymi mogą sobie przykryć swoje domostwa. Jest to pomoc, dzięki któremu teraz w czasie pory deszczowej ludziom na głowę nie pada deszcz. Moi drodzy, w naszej parafii w Irol tak samo znajdują się rodziny starsze, które są opuszczone przez swoich najbliższych, swoich młodych, może tak samo mieszkają gdzieś daleko, albo może i tak samo zginęli, i pozostali sami. Sami nie mogą sobie dać rady, ani nie mogą znaleźć żywności, nie mogą sobie zbudować porządnego schronienia, tak jak widzimy z tyłu. Są to rodziny opuszczone tak samo przez wszystkich. Dzięki Caritas Polska możemy tym rodzinom pomóc. Tym razem możemy zobaczyć tutaj starszą kobietę, która także jest bardzo wdzięczna za każdą okazaną pomoc i za żywność i za to, że będzie mogła te najbliższe dni spędzić z czymś dobrym do jedzenia. Znajdujemy się w miejscowości Kadula. Jest to miejscowość zamieszkała przede wszystkim przez uchodźców z Kartumu. Oprócz tych właśnie osób, które tutaj szukają schronienia, także są tacy, którzy są umysłowo chorzy. Są to osoby opuszczone, którym po prostu nikt nie pomaga i one nie są w stanie sobie sami dopomóc. Dzięki pomocy dobrym ludziom te osoby, ci ludzie mogą znaleźć coś do jedzenia. W Kaduli także znajdują się rodziny, którym jest bardzo ciężko. Szczególnie to są rodziny, które posiadają dzieci umysłowo chore, sparaliżowane, którym naprawdę nikt nie pomaga. Są to dzieci opuszczone, nie mogą oni ani do szkoły iść, nie mogą sobie dać rady i są I po prostu wszystko jest na głowie takiej mamy, która tak samo straciła swojego męża i wszystko to, co miała. Nie posiadają nic, mają prostą chatę i próbuje po prostu ta mama wychować takiego syna. Czyli to jest wielka pomoc z naszej strony, którą możemy dać właśnie nie tylko w wychowywaniu, ale szczególnie w wyżywieniu takich rodzin. W naszej wspólnocie, w Irol, w naszej parafii także znajduje się wspólnota osób trędowatych, którzy są opuszczeni praktycznie przez wszystkich. Jeszcze wciąż dla nich jest czas, gdzie nie mogą sobie znaleźć miejsca. Żadna inna wspólnota nie chce ich przyjmować, ponieważ nie są w stanie o siebie zadbać. Są to ludzie, którzy, tak jak widzicie, nie mają palców, czasami nie mają rąk, nie mają nóg i czasami bardzo często, żeby cokolwiek wyprodukować, czy cokolwiek zrobić, czy znaleźć sobie pracę, po prostu dla nich to jest niemożliwe. Dlatego całe ich życie praktycznie jest tylko tym czasem, gdzie proszą o jedzenie i proszą o wsparcie. My jako wspólnota, także dzięki Caritas Polska, udało nam się wspomóc także i tą wspólnotę, która tutaj z nami na naszej parafii także oni są, żyją. Ba jidu bi tiang, jidu bi tiang, tiang tiang na tiang jara na rus. Tiang kele ba ben, e ba dwe din,
Jidu bi jal na.
Aya. Shukran. Acie cïn gai rin kɛn.